Co łączy zespół policystycznych jajników z łysieniem? Często jest tak, że kobiety borykające się z PCOS mierzą się z nadmierną utratą włosów. Ma to głównie związek z hiperandrogenizmem. Niestety w większości przypadków u kobiet tych występuje także insulinooporność. Zwiększona ilość androgenów w organizmie w wyniku hiperandrogenizmu plus zwiększone poziomy insuliny, które te androgeny nakręcają, powodują występowanie łysienia typu kobiecego. Jak zatem podejść do terapii łysienia w PCOS? Zaczynając od parametrów, które możemy kontrolować i na które możemy wpływać, czyli regulacja gospodarki glukozowo-insulinowej. Właściwa dieta z niskim ładunkiem glikemicznym, właściwym rozkładem makroskładników, z regularnością spożywania posiłków oraz zadbanie o podstawy takie jak sen, aktywność fizyczna czy redukcja stresu pozwolą nam na regulację gospodarki glukozowo-insulinowej. W przypadku bardzo nasilonego łysienia typu kobiecego wywołanego PCOS konieczna może być konsultacja z endokrynologiem. Może on włączyć do leczenia inhibitory 5-alfa-reduktazy czy leki antyandrogenowe. Do leczenia miejscowego łysienia warto włączyć minoksydyl 2 bądź 5%. W pielęgnacji skóry głowy warto, aby znalazły się kosmetyki zawierające w swoim składzie składniki takie jak chociażby palma sabałowa, żeńszeń, skrzyp polny, kozieradka czy pokrzywa zwyczajna.